Państwa, także moim gościem jest Szymon Walczak, prezes spółki Nawa w Skierniewicach. Witam serdecznie, panie prezesie.
Witam, kłaniam się.
Nasze spotkanie związane jest przede wszystkim z tym, co wydarzy się w najbliższy piątek, ponieważ po raz kolejny tradycyjnie już skierniewiczanie będą witać wakacje podczas imprezy cyklicznej zatytułowanej Zalewaja.
Tak jest. Już w ten piątek, 27 czerwca o godzinie 17 zapraszam Państwa wszystkich nad Zalew Zadębie przy pierwszej plaży. Widzimy się, otwieramy oficjalnie kąpielisko, wypożyczalnię, a także organizujemy dla Państwa, tak jak pan redaktor wspomniał, coroczną cykliczną imprezę Zalewaja.
Zalewaja to też ten moment, kiedy możemy powiedzieć o tym, że jest to otwarcie całego sezonu, jeżeli chodzi o Zalew Zadębie, całą infrastrukturę, która jest tam przygotowana na ten okres letni. Co możemy powiedzieć na temat tych ponad dwóch miesięcy, które po prostu skierniewiczanie, którzy nie wyjeżdżają, z chęcią będą spędzać właśnie nad zalewem.
Tak, no rozpoczynamy właśnie piknikiem Zalewaja. Tutaj jeszcze pokrótce Państwu powiem, czekają nas bardzo, bardzo atrakcyjne koncerty, występy artystyczne. Będzie zalewajka dla każdego mieszkańca, jeżeli będzie miał życzenie nas odwiedzić. Będą również stoiska, gdzie każdy będzie miał możliwość zrealizować swoje artystyczne zapędy. Kąpielisko też startuje 27 czerwca, już będzie strzeżone przez ratowników. Również będą już w tym czasie pełnione patrole na wodzie na całym Zalewem Zadębie. Więc już od tego momentu oficjalnie można się kąpać. Wiemy, że niestety już mieszkańcy korzystają z kąpieliska, które jeszcze nie jest czynne i strzeżone, natomiast od tego momentu już jesteśmy zabezpieczeni.
Nawiążę jeszcze właśnie do tego, co na scenie się będzie dziać, ponieważ akurat możemy się pochwalić, że skierniewiczanin, który pracuje w mediach ogólnopolskich, poprowadzi to spotkanie.
Tak jest. Będziemy mieli małą przyjemność gościć tutaj pana Mateusza Jareckiego, który poprowadzi nam całą imprezę. Z gości zaproszonych to jest m.in. Tomek Torres, który był jednym z członków zespołu Afromental. Obecnie będzie nam koncert handpanowy, to jest taki specjalny rodzaj instrumentu, ale to nie będę zdradzał więcej. Bardzo zapraszam Państwa do przyjścia i posłuchania, bo to są bardzo ciekawe, ciekawe brzmienia. Również będziemy mieli koncert Afro Latino Set House, też związany z bębnami. Idziemy w tym klimacie, chcemy troszeczkę właśnie mieć taki boho klimat nad zalewem, żebyśmy poczuli się tym letnim, poczuli ten letni vibe nad zalewem i weszli w ten klimat wakacyjny z dobrym nastrojem.
Czy możemy powiedzieć, że ten klimat boho będzie towarzyszyć nam przez cały okres wakacyjny, ponieważ już przyzwyczailiśmy się do tego, że pojawiają się nowe rzeczy nad zalewem. W tym roku wiadomo, infrastrukturalnie również zalew, to co wokół się wzbogaca, ponieważ mamy i skatepark, mamy boisko do plażówki, na którym już mecze się rozgrywają, turnieje.
Tak, zacznę od pierwszej plaży, ponieważ tam moją ambicją było stworzenie miejsca przyjaznego dla mieszkańców. Zdecydowanie idziemy w kierunku relaksu. Zabraliśmy strefę sportową z plaży przy ulicy Konwaliowej, ze względu na to, że właśnie było potrzeba mieszkańców na fragment z cieniem. Stworzymy, przeniesiemy, już pojawiają się pergole, które będą stały teraz nad zalewem. Postawimy tam żagiel, który będzie troszeczkę tworzył nam strefę cienia. I do tego powstaną jeszcze przebieralnie, właśnie wymieniamy ogrodzenie wokół zjeżdżalni, więc taką infrastrukturalne zmiany wizualne dla mieszkańców też nastąpią. Jeżeli chodzi o boisko przy drugiej plaży, to jest właśnie ta strefa sportowa, do której chcemy się mocno przenieść, ze względu na to, że jest również bardzo duże zapotrzebowanie ze środowiska siatkarskiego, ale i nie tylko. W ogóle młodzież potrzebuje swojej przestrzeni, swojego miejsca. Zalew Zadębie charakteryzuje się tym, że właśnie zrzesza bardzo dużo ilość mieszkańców, młodzieży i właśnie skatepark, który chcemy oficjalnie, ale kameralnie otworzyć, bo skatepark już jest dostępny dla mieszkańców, natomiast chcemy go już formalnie przekazać mieszkańcom właśnie w piątek około godziny 20, 21 będzie tamtędy przejeżdżał rajd rolkarski, który zatrzyma się u nas i wspólnie będziemy mogli przekazać ten skatepark już do użytku komercyjnego dla po prostu mieszkańców.
I teraz jeszcze na koniec naszego krótkiego spotkania pytanie dotyczące aktywności animacji, które nad zalewem w czasie wakacji będą się odbywać, bo tutaj akurat mieszkańcy, którzy przychodzą nad zalew, mówią wprost, jest ciekawie i zawsze coś się dzieje, jeżeli chodzi o ten czas wolny, który nad zalewem się spędza.
Tak, jak najbardziej. Corocznie występujemy z programem na wakacje, który będziemy realizować. Właśnie pierwszym z tych punktów programu jest piknik Zalewaja, który się odbywa w ten piątek. Natomiast kolejnymi zmianami, które będą Państwa jakby czekać nad zalewem, będą animacje. W każdy wakacyjny piątek od godziny 16 na plaży Zalewem Zadębie. Zaczynamy już 4 lipca. I tematem tego pierwszego spotkania, pierwszych animacji będzie dla nas najistotniejsze bezpieczeństwo nad wodą. Będziemy się starać we współpracy ze służbami stworzyć taki małą pigułkę wiedzy dla użytkowników, żeby każdy, kto korzysta z naszego obiektu, akwenu, żeby wiedział, jak się zachować, żeby miał to poczucie bezpieczeństwa, nie tylko ze względu na to, że są ratownicy na obiekcie, ale ze względu właśnie na to, że ma wiedzę, która jest niezbędna do korzystania z takiego obiektu.
Tutaj mówimy na temat właśnie tych animacji, ale nawiążę jeszcze do kolejnych tygodni wakacyjnych, coś na poziomie Zalewaj, czyli impreza plenerowa będzie się odbywać, ponieważ wiadomo, że na przykład służby mundurowe również przygotowują swój piknik.
Tak, jak najbardziej. Służby mundurowe, będziemy uczestniczyć w tym pikniku właśnie ze służbami mundurowymi już 6 lipca.
Będzie to my będziemy jako towarzysz tej imprezy, jako gospodarz obiektu, natomiast tak jak najbardziej będziemy uczestniczyć w wielu atrakcjach. Animacje to są taką podstawą, która jest dla mieszkańców, natomiast wychodzimy też trochę z ofertą możliwości komercyjnego rozwoju tego miejsca, a mianowicie podmioty zewnętrzne do nas się zgłaszają właśnie z chęcią organizacji, z chęcią wystawienia się, czy to będą dmuchańce, czy właśnie jakiś festiwal kolorów. To są takie elementy, które zgłaszają się do nas na bieżąco, będzie się to odbywać, tak jak na przykład teraz w tę niedzielę będzie zaraz po Zalewai odbywa się Garmin Triathlon, który też jest nad Zalewem Zadębie już cyklicznie. To jest bardzo duża impreza, która rozpoczyna się już od piątku, właśnie przygotowania trwają piątek, sobota, żeby w niedzielę już cały ten triatlon się odbył, więc to są takie imprezy towarzyszące, które wespół zespół z pływalnią będą się odbywały na tym obiekcie.
Jednym słowem, lipiec, sierpień i początek września to wiele atrakcji przygotowanych nad Zalewem Zadębie. Zachęcam do tego, żeby śledzić fanpage Nawy Skierniewice, a także Radia RSC. Szymon Walczak, prezes spółki Nawa Skierniewice, był Państwa, także moim gościem. Dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję serdecznie.